Gorący napój, koniec domysłów. Żona Wojewódzkiego przerywa milczenie jednym kubkiem. Król prowokacji w końcu usidłony? Pierścionek, telewizor. Przez lata Kuba Wojewódzki bawił się z mediami w kotka i myszkę, serwując sprzeczne sygnały, nosząc obrączki dla żartu i unikając oficjalnych deklaracji jak ognia. Jednak w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku legenda o tajemniczym małżeństwie samozwańczego króla T V N U doczekała się najbardziej błyskotliwego potwierdzenia, jakiego mogliśmy się spodziewać. Nie było hucznego wywiadu w Wywi. Ani okładki w gali, wystarczyła jedna szafka z kubkami. Całe zamieszanie wywołała Żaneta Rosińska, która na swoim profilu opublikowała krótki, humorystyczny filmik. Zamiast czułych słówek, zobaczyliśmy pokaźną kolekcję naczyń, która jest niemalże kroniką polskiego showbiznesu ostatnich dwóch dekad. Co zobaczyli fani? Kubki z logotypami programów, Kuba Wojewódzki, Idol, X Factor. Kluczowy podpis. Obiecaliśmy sobie z mężem, że nie będziemy przynosić pracy do domu. Dla internautów to był as z rękawa. Trudno o bardziej wymowny dowód niż szafka pełna pamiątek z planów zdjęciowych najpopularniejszego showmana w kraju. Żaneta zrobiła to w stylu godnym samego Kuby, inteligentnie, z przymrużeniem oka i bez zbędnego patosu. Wszystko wskazuje na to, że życie po ślubie w domu Wojewódzkich to nie koszmar ani sztywna sielanka, a po prostu przedłużenie ich wspólnego poczucia humoru. Kuba, który zbudował karierę na ciętym języku, wydaje się znajdować balans między byciem ikoną popkultury a spokojnym życiem prywatnym. W ostatnich latach dziennikarz przeszedł wyraźną metamorfozę. Dojrzałość ponad kontrowersje, choć wciąż potrafi dopiec gościom w swoim programie, coraz częściej stawia na autentyczne, ludzkie historie. Selektywność. Wybiera momenty, którymi dzieli się w sieci, dbając o to, by prywatność nie stała się towarem na sprzedaż. Domowy dystans. Nagranie Żanety sugeruje, że w czterech ścianach Kuba to nie tylko showman, ale mąż, który, mimo obietnic, wciąż otacza się zawodową przeszłością. W roku dwa tysiące dwudziestym szóstym fani są zmęczeni ustawkami i sztucznymi oświadczeniami. Sposób, w jaki Żaneta Rosińska ujawniła męża, jest genialny w swojej prostocie. Nie naruszyła ich prywatności, nie pokazała wspólnego śniadania w łóżku, a jedynie puściła oko do obserwatorów. To potwierdza, że Wojewódzki znalazł partnerkę, która idealnie rozumie jego medialną grę. Małżeństwo, które miało być końcem wiecznego chłopca, stało się po prostu kolejnym, bardzo udanym projektem, tym razem całkowicie prywatnym.